Witam. Jestem Krzysztof Roman Lewandowicz, specjalista od stóp, właściwie od akupresury. Gawędy o akupresurze stóp, a jakby kto chciał, to o refleksoterapii, bo dla mnie to jedno i to samo. Kwestia nazewnictwa. Akupresura stóp, jak już niejednokrotnie wspominałem, ponad 5000-tysięczna tradycja, czyli jedna z najstarszych na świecie metod terapii. A często podkreślam, że najstarsza, bo pierwsza stopa, goła stopa, jak zetknęła się z Matką Ziemią, to już wykonała naturalną akupresurę. Więc najprostsza i najstarsza forma terapii. Mnisi w klasztorach chińskich i japońskich bardzo cierpliwie przyglądali się, obserwowali, spisywali z pokolenia na pokolenia receptory oraz ich reakcje po ucisku. Ja również swoje całe życie zawodowe i prywatne niemalże poświęciłem akupresurze i z tego powodu jestem bardzo szczęśliwy, bo jest to niezwykle ciekawa forma, bardzo skomplikowana i nieskończenie bogata w swej prostocie. Najprostsza i najstarsza. Każdy może sobie ją wykonać samemu, na sobie albo chodząc boso po nierównym podłożu, po różnego typu matach, kamieniach i tak dalej. W każdym razie piękno akupresury odkryłem już przed kilkudziesięcioma laty, gdy udało mi się, a jeszcze wcześniej obserwowałem, wyleczyć kilku, później już wielu, coraz więcej ludzi. To mnie tak wciągało z różnych przypadłości, tarczycy, kamic i innych bólowych sytuacji. Nie zbieram tego w jakimś złotym albumie. To są wszystko wspomnienia i podziękowania, które pozostały. W każdym razie Akupresura, jak większość, jak wszystkie niemalże dziedziny medycyny naturalnej, patrzy na człowieka całościowo, holistycznie, jak to często słyszycie, a ona patrzy na ten swój receptor albo zestaw receptorów. I teraz na zachowanie poszczególnych organów, na człowieka, na współzależności między receptorami, między tym najbardziej bolesnym a sąsiednim albo zgoła ułożonym na zupełnie innej części stopy. To tak jakby człowiek zestawiał, co się tu w głowie dzieje, w mózgu, a co dzieje się w palcu, w paluchu u stopy, albo w którejś części dolnej lub górnej stopy. Te rozbieżności i bólowe skojarzenia nie mają nic wspólnego z odległością receptoru od receptoru, czy organu od receptoru. To jest zupełnie inna filozofia, ale mogą mieć odpowiedzi na wiele pytań. Który z receptorów jest chory, a który schorzały, a który tylko sygnalizuje zatrucie w organizmie albo chwilową niechęć z różnych powodów. I tu znowu cała filozofia w tych powodach, w tym kojarzeniu, w tym zestawianiu powodu od bólu, jakiego bólu. Dlatego też mnisi byli bardzo ciekawi i bardzo cierpliwi, bo cierpliwość i ciekawość to te dwie fantastyczne cechy mogą przynieść dużo efektów myślowych i tych właśnie skojarzeniowych i później zestawionych z faktami, o których tu mówię. A zatem obserwacja, dotyk jednego lub dwóch lub kilku receptorów i kojarzenie, jaka zależność bólowa, czuciowa występowała czy występuje między nimi. I to daje ten obraz. Oczywiście do tego obrazu Do tej diagnozy akupresurowej, naturalnej diagnozy, należy jeszcze dodać te wizualne, jakbyśmy dzisiaj to użyli takiego stwierdzenia, środowiskowe, wszystkie okoliczności. Mam tu na myśli akupresuruję, sprawdzam, diagnozuję i obserwuję całe ciało, jakie ono jest, jak się zachowuje. Do tego mam jeszcze język i mogę zapytać, bo akupresura nie polega na zgadywaniu. To nie jest zgadywanka. Jest taką chwilą, chwilą dla gwiazd. Chwila terapeuty, który może błysnąć w grupie czy zaimponować, bez żadnych brzydkich podtekstów, bez pyszalstwa, zaimponować tym, że swoją wiedzą i umiejętnością tego środowiskowego oglądu może coś powiedzieć, w klamerkach zawyrokować. Pani nerki nie są w porządku. Albo pański bark nie bardzo mi się tu podoba. To jest jedna sprawa, ale tak jak wspomniałem, cudów tu nie ma. Niektóre receptory bolą więcej, niektóre mniej. To nie ma takiego znaczenia. A całym clue i klasą terapeuty czy mistrza, czy już kogoś z praktyką jest odgadnięcie, dlaczego i w jakim stopniu te bóle następują, w jakim stopniu występują współzależności między organem a receptorem, a jakąś czynnością fizjologiczną człowieka, który coś może albo nie, albo ruchową. Przeciekawa historia. Zachęcam wszystkich, którzy choć tyle czują tego bluesa, aby uczyli się akupresury i refleksoterapii, ale tylko dokładnie i cierpliwie. Zainteresować się można oczywiście, każdy może się zainteresować i to jest też fajne, ale gdyby ktoś chciał zawodowo to poznawać, to przyszłość przed nim świetlana, a potrzeby ludzkie coraz większe. Nie będę tu o ekonomicznych historiach opowiadał, ekonomicznych związanych z tymi potrzebami. Zachęcam wszystkich do nauki O dziedzinie, którą chciałoby się zatrzeć. Koncerny jakby zacierały ręce na tym, że zanika słowo akupresura. Jakby same chciały do tego cząstkę dodać. To piękna dziedzina i te nauki mnichów i wyszlifowane gołymi stopami i kolanami deski w ich klasztorach nie poszły na marne. Do następnej gawędy.